Kryptospekulacja, witam na Crypto Bilans, dane Glassnode, historyczne materiały, YouTube, playlista Glassnode, dziś update informacji, między innymi odniesiemy się także do odcinka numer cztery, czyli Bitcoin M V R V Z-Score, Kryptospekulacja Social Media X, a także grupa Telegram, to tutaj dzienna dawka informacji z CryptoFlash, połączona z rynkami tradycyjnymi, a także kryptospekulacja podgrupy i tutaj temat Glassnode. Wczoraj zarzuciliśmy pełno historycznych czy też ostatnich update'ów, materiałów na obecną sytuację na rynku. Bitcoin Market Value to Realized Value Ratio, M V R V, stosunek wartości rynkowej do wartości zrealizowanej, cena Bitcoina z indykatorem połączonym ze wskaźnikiem na poziomie, jak tutaj widzimy, jeden przecinek zero, to jest ta oto pozioma linia i indykator M V R V na tle ceny B T C, rzecz jasna. Ten oto wskazuje, kiedy cena rynkowa znajduje się poniżej wartości godziwej. Wskaźnik ten został stworzony przez Davida Puella, a tak to odnosiliśmy się właśnie do tego wykresu Puell Multiple. Zapraszam historyczny update. No i co ciekawe, ten jest oto tutaj znajdujemy się po halvingu, jest to ten oto pionowy punkt, wykres kropkowy, a także strefa zielona, czerwona. Ten jest obliczany poprzez podzielenie dziennej emisji wartości bitcoinów poprzez trzystoszesdziesięciopięciodniową średnią ruchomą dziennej wartości emisji. I tak oto oczywiście wnieśliśmy się w ten nowy pułap po halvingu, a więc dopiero początek. Patrząc wstecz, oczywiście bierzemy pod uwagę sentyment rynku, sytuację na rynku, jakie inne czynniki także wpływają na rynek. Dziś słońce, jutro deszcz i odwrotnie. Odnosząc się do multiply, no to tutaj mamy dopiero początek tego, co przed nami, patrząc w tle historycznym i też osobiście uważam na tle innych danych, nie tylko tego czy innych on-chain gromadzonych informacji, żeby przybliżyć, e, czym jest wartość rynkowa, tak? Wartość rynkowa, inaczej zwana całkowitą kapitalizacją rynkową, ma zastosowanie do B T C, jeśli pomnoży się najnowszą dostępną, czyli aktualną cenę Bitcoina w U S D na giełdach przez liczbę wydobytych dotychczasowych bitcoinów. A czym jest zrealizowana wartość? No to właśnie zamiast zliczać wszystkie wydobyte bitcoiny po równej aktualnej cenie U T X O, są one agregowane i przypisywane poprzez cenę opartą na cenie rynkowej bitcoina. Tutaj już każdego zostawiam do zobaczenia. Market Value to Realized Value Ratio, jak to wygląda na chwilę obecną i na jakim pułapie znajdowaliśmy się wcześniej w stanie euforii rynku i akumulacji, dystrybucji, bessy i tym podobne. Na chwilę obecną mamy zjazd na poziomie M V R V jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, a więc można powiedzieć zdrowo w tym wypadku, bowiem te szczyty kulminacyjne miały tutaj w granicach dwóch, trzech oczywiście punktów w ostatniej hossie, patrząc wstecz. Jest to czynnik tutaj malejący, jak widzimy historycznie. Współczynnik ten, czyli pamiętajmy, obliczamy dzieląc wartość rynkową przez wartość zrealizowaną w danym dniu. Zobaczmy na Bitcoin Long Term Holder, czyli Ten uwzględniający tylko U T X O o co najmniej żywotności stu pięćdziesięciu pięciu dni, to należy wziąć pod uwagę, a ten służy jako wskaźnik do oceny zachowania inwestorów długoterminowych, jednak w tym przedziale dniowym. Dzięki temu indykatorowi możemy zobaczyć na okresy już tutaj dystrybucji akumulacji. No jesteśmy na poziomie trzy przecinek czterdzieści dwa, dwa przecinek siedemdziesiąt sześć na chwilę obecną. Patrząc wstecz, to jest to poziom jeszcze przed tą największą euforią, gdzie potencjalnie mamy się znajdować. I odwrotność, czyli short term holder, tutaj oczywiście poniżej stu pięćdziesięciu pięciu dni, tutaj bardzo zdrowo odreagowanie. Znaleźliśmy się także na tym indykatorze jeden kropka zero, ta pozioma linia. No jak zobaczymy sobie historycznie wstecz, to jest zdrowe podejście, chociażby poprzez ostatnie cykle i mieliśmy tutaj w tym wypadku to oto zejście przed tym ostatecznym tak zwanym jeszcze runem, a także i nawet lata szesnaście siedemnaście to były odbicia w tym miejscu, a w ostatnim czasie, dwudziesty trzeci rok, ten september, mieliśmy tutaj zjazd poniżej i odbicie, a więc posiadacze krótkoterminowi możliwe, że swoje rozegrali potencjalnie, choć jeszcze nie wykluczone, że mają tak miejsce na tym pułapie na dzień dzisiejszy zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy. Indykator ten właśnie odnoszący się do Glassnode, materiał numer cztery, Glassnode cztery, czyli M V R V Z-Score. Dla przypomnienia, kapitalizacja rynkowa minus zrealizowana kapitalizacja. No i tak historycznie właśnie te maksyma bitcoinów pokazywane w ciągu dwóch tygodni. Ogólnie wykazuje, czy bitcoin jest przewartościowany, niedowartościowany w stosunku do właśnie tej wartości godziwej, o której wspominaliśmy na początku. I na dzień dzisiejszy po tych ostatnich zjazdach jeden przecinek osiemdziesiąt dwa mamy współczynnik M V R V Score, podczas gdy ten bull run miał w stosunku tutaj wyznaczonym siedem i pół poprzednie lata, więc zobaczmy, jak nisko tutaj jesteśmy i ile miejsca mamy potencjalnie na wzrost, między innymi poprzez ten indykator i w jakim obecnie etapie rynku się znajdujemy, biorąc oczywiście pod uwagę nie tylko te czynniki dzisiejsze, ale te wcześniejsze i ogólnie patrząc na sentyment rynkowy, nie tylko kryptowalut. Jeżeli macie swoje pytania, negacje, zapraszam, warto się edukować każdego dnia. Grupa Telegram ponadto. Kryptospekulacja, wtorek, dziękuję.